Jesteś gotowa?
Jestem super gotowa! Woohoo!
No to jazda! Wow, to była świetna zabawa!
Co to za dźwięk? Zbadam to.
Tak!
Tak!
Tyle zabawy.
A co wy tu robicie?
Przebijamy balony z wodą.
Przebijanie balonów z wodą nie jest fajne, bo marnuje wodę.
Okej.
Okej.
Ups.
Robię największy balon z wodą na świecie. <laughs>
Co robisz?
Robię największy na świecie balon wypełniony wodą.
Nie potrzebujesz dużych balonów z wodą, żeby dobrze się bawić. Możesz mieć mniejsze balony, aby mieć jeszcze więcej zabawy.
Naprawdę? Nie wiedziałem.
Tutaj użyj balonu z wodą takiego. To też świetna zabawa.
Dziękuję. Wow! O, to była świetna zabawa.
Dobra robota. Chcę tak widzieć to właśnie.
Teraz będę używać mniejszych balonów z wodą, żeby nie marnować wody.
Czas umieścić tu moje rybki. Pokochają to. <laughs> O! Mam telefon. Tak? Halo? Tak, tu Sara.
O nie, ktoś marnuje wodę. Halo?
Nie, mówiłam ci wczoraj. A tak?
Marnujesz wodę.
O, przepraszam, nie widziałam tego.
Szybko, szybko, zakręć ją, marnujesz ją.
Przepraszam, już idę to wyłączyć.
Tak, tak, już, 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 już. Co ja mam z tym zrobić? O, o, o.
Już lepiej?
Tak, o wiele lepiej.
Przepraszam, panie policjancie.
Zawsze pamiętaj o oszczędnym korzystaniu z wody.
Już nigdy więcej tak nie zrobię, ma pan rację.
Dobrze, proszę pani.
Myję samochód, myję se autko, ho, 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 ale se myję, ho, ho, ho. Tak, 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 tyle mam wody, patrzcie. O, ale se go umyję, o, a, chlap, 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 ha, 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 ha.
Alex, Alex! Przestań, marnujesz wodę!
Marnuję wodę?
Tak.
Ale myję samochód.
Nie, marnujesz wodę.
No jak mam inaczej go myć?
Proszę, użyj tego.
Co? Wiadro, gąbka?
Tak, tak.
No, rzeczywiście bardziej skuteczne.
Dokładnie.
Dobra, teraz będę nie marnował tyle wody, dziękuję detektywie.
Bardzo proszę. Jestem tutaj, żeby nikt nie marnował wody.
Będę czyścić moje zęby.
Umyję ręce. Ha.
Co robicie?
Myję ręce.
Myję zęby.
A dlaczego woda wciąż płynie?
Kiedy myjecie zęby lub ręce, zakręcajcie wodę, jeżeli jej nie potrzebujecie.
Przepraszam.
Przepraszam.
Dobrze.
Musimy być bardziej uważni z wodą.
Następnym razem pójdzie nam lepiej.
Robota skończona. Także oszczędzajcie wodę. To proste i fajne.
Jej!
Jej!
A! O! A! A!
Au, bolało.
Musimy iść do szpitala.
Dobra, chodźmy.
Chodź. A.
Dzień dobry, chłopcy. Jestem doktorem. Proszę, wejdźcie.
Dobra, usiądziemy tu.
Oczywiście, siadajcie.
A? Okulary. Wow, fioletowe.
Gabinet doktora. 1. 2. O!
Okej, Jason, możesz wchodzić.
O, Jason idzie do lekarza pierwszy. Muszę poczekać.
Okej, twoja kolej. Usiądź na czerwonym krześle.
Okej.
Jak mogę ci pomóc?
Spadłem. I mnie boli.
Okej, pozwól, że zobaczę. Posłucham twojego serca.
Dobrze, pani doktor.
Okej, posłucham. Wszystko brzmi dobrze.
Super, pani doktor.
Gdzie cię boli?
Tu.
O nie, poczekaj, wiem, co robić. Okej, który wybierasz? Ten czy ten?
Chcę to. Mój ulubiony kolor.
Oczywiście. Skończone.
Wow. La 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 la. O, Jason skończył.
Dziękuję, pani doktor. Lepiej się czuję. Jest super.
Jestem świetnym doktorem. Teraz zaproś swojego brata, proszę.
Alex, twoja kolej.
O, o. Idę do pani doktor.
Okej.
Okej, następny proszę.
Dzień dobry, pani doktor. Cieszę się, że tu jestem. Boli mnie ręka.
Chcesz ten czy ten?
Ten, proszę.
Okej, ten. Proszę bardzo. Idealnie.
Teraz jest super. Wow, lepiej się czuję. Dziękuję za pomoc. Dziękuję.
Proszę bardzo. Dzieci, bądźcie bezpieczne, a jeśli pojawi się problem, zawsze możecie przyjść do doktora.